Witamy w wideoblogu z cyklu Niska Emisja. Z nami pan Michał Kaczmarczyk. Witam serdecznie.
Witam.
Dzisiaj porozmawiamy o ograniczeniu ruchu samochodowego w centrach miasta.
Tak, jest to jedna z istotnych rzeczy, jedno z istotnych zagadnień, jeżeli chodzi o ograniczenie niskiej emisji w miastach.
Dlaczego jest to takie ważne?
Jest to ważne, ponieważ w obecnych czasach stale rośnie liczba aut. Społeczeństwo w Polsce jest coraz zamożniejsze i ta liczba aut wzrasta. Zanim przejdziemy do samego zagadnienia ograniczenia ruchu, ja chciałbym wspomnieć o kilku rzeczach, a mianowicie powołać się na konkretne dane. Jeżeli chodzi o tą liczbę aut w Polsce, ona rzeczywiście wzrasta, szczególnie po wstąpieniu do Unii Europejskiej wzrosła dość znacznie. Natomiast niepokojące są dane, które wskazują na wiek samochodów osobowych, samochodów dostawczych, ciężarowych czy nawet autobusów. Jeżeli chodzi o auta osobowe, to średni wiek w Polsce to jest 15,5 roku. Jeżeli chodzi o auta ciężarowe, to jest 14,8, a jeżeli chodzi o transport, o komunikację miejską, to jest to nawet powyżej 18 lat. No i teraz, jeżeli chcemy rozmawiać o niskiej emisji, chcemy ją ograniczać w miastach, to musimy zwrócić na to uwagę, jakimi autami po tych miastach się poruszamy. Oczywiście auto, które ma 10, 12, 14 lat i wykonane jest w starszej technologii niż te, które obecnie są proponowane, będzie emitowało więcej zanieczyszczeń do atmosfery. To jest jedno zagadnienie. Drugą rzeczą, jeżeli chodzi o dane, na którą musimy zwrócić uwagę, to jest udział transportu samochodowego w transporcie osób i towarów. 92% transportu osób to jest właśnie transport samochodowy, czyli auta osobowe czy autobusy i około 77% transportu towarów. Jeżeli zestawimy to z najbardziej ekologicznym transportem kolejowym, no to <laughs> widzimy, że w przypadku transportu osób transport kolejowy odpowiada za 7%, natomiast w przypadku transportu towarów jest to około 16,5%. Są to dane, które zmuszają nas do zastanawiania się nad tym, w jaki sposób ograniczyć przemieszczanie się po miastach nie tylko aut starszych, ale w ogóle samochodów, ponieważ jak wskazują te dane, po prostu powoduje to niską emisję. Jest to niezwykle istotne, szczególnie właśnie w tych miastach, które z tą niską emisją walczą.
Jakie działania konkretne trzeba podjąć?
Tych form może być wiele, począwszy od zakazu wjazdu do centrów miast dla aut osobowych, szczególnie ciężarowych, ograniczenie transportu towarów przede wszystkim w mieście poprzez takie formy jak carpooling, czyli użyczanie sobie samochodu, czy wykorzystywanie raczej wolnego miejsca w aucie do tego, żeby przemieścić się do pracy, czy przewieźć na przykład dzieci do przedszkola czy do szkoły, aż po rozbudowę infrastruktury, na przykład ścieżek rowerowych. Natomiast te zagadnienia rozpatrywałbym w dwóch płaszczyznach, czyli transportu towarów i transportu osób.
W jaki sposób możemy zoptymalizować transport towarów w centrach miasta?
Jest na to kilka sposobów. Przede wszystkim należy doprowadzić do sytuacji, kiedy towary do miasta będą dostarczane na przykład w nocy, co znacząco ułatwi nie tylko ich dostarczanie, ale też ograniczy emisję w ciągu dnia i powstawanie korków. Druga rzecz to budowanie centrów logistycznych poza centrum miasta, czyli w zasadzie na jego obrzeżach i wprowadzenie rozwiązań multimodalnych. Co mam na myśli? Na przykład dostarczenie towarów do centrum logistycznego pod miasto autem spalinowym, ale już jego dystrybucja w mieście autem, które spełnia jednak wyższe normy, jeżeli chodzi o emisję.
Wspominał Pan o ograniczeniu transportu osobowego.
Tak, jeżeli chodzi o transport osobowy, to tutaj też mamy do czynienia z kilkoma sposobami na jego ograniczenie w centrach miasta. Oczywiście najbardziej drastycznym będzie zakaz wjazdu do centrum miasta. Takie rozwiązania były stosowane już nawet w latach 70. XX wieku. Holendrzy zapoczątkowali tego typu rozwiązania. Natomiast tak jak wspomniałem, jest to rozwiązanie drastyczne i ograniczone przede wszystkim do starówek miast, do rynku, tam gdzie jednak mamy do czynienia z dużą liczbą zabytków i turystów. Natomiast nie jest to też rozwiązanie, które jest rozwiązaniem idealnym, bo jednak człowiek musi mieć pewną swobodę przemieszczania się i to on musi podejmować decyzję, czy chce poruszać się autem, czy komunikacją miejską, czy na rowerze, czy pieszo. Natomiast można mu pomóc podjąć właściwą decyzję, czyli <laughs> aby przesiadł się na transport miejski, czy po prostu na rower. Można to zrobić utrudniając na przykład parkowanie, stawiając barierki w miejscach, gdzie wcześniej można było parkować na przykład na chodniku, wprowadzając ruch jednokierunkowy, wprowadzając progi zwalniające. To są rozwiązania, które zmuszają do zastanowienia osoby, które wybierają się do centrum miasta. Wtedy na pewno pomyślą dwa razy, zanim wsiądą do auta, bo będą mieli na uwadze to, że jeżeli udadzą się tym samochodem, to będą musieli gdzieś zaparkować. Jeżeli będą wiedzieć, że nie jest to proste, bądź wiąże się to z opłatą, tutaj mam na myśli wprowadzenie strefy płatnego parkowania, no to miejmy nadzieję, że wybiorą wtedy komunikację miejską. Natomiast żeby ta komunikacja miejska rzeczywiście była wybierana, no to ona musi być łatwo dostępna. Te połączenia pomiędzy odległymi końcami miast muszą być na tyle szybkie i na tyle sprawne, muszą być przesiadki pomiędzy konkretnymi połączeniami, żeby ludzi to nie frustrowało, żeby oni chcieli wracać do tej komunikacji miejskiej, żeby z niej naprawdę korzystali. Oczywiście możemy tutaj poruszyć aspekt tańszych biletów, czy wprowadzenia większej liczby wariantów do wyboru dla podróżujących komunikacją miejską, ponieważ no to, co nas interesuje, to jest portfel. Tak? Jeżeli mamy stać w korku jadąc autem, wtedy wydatki średnio zwiększają się o 30%, to powinniśmy mieć na uwadze to, że to się odbija na naszym budżecie domowym.
Komunikacja miejska ma przewagę nad autami osobowymi i to trzeba wyraźnie powiedzieć. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o transport osób, to jest transport rowerowy. Natomiast to zagadnienie też nie powinno się ograniczać tylko i wyłącznie do infrastruktury, a konkretnie do budowania ścieżek rowerowych. Ich powstaje coraz więcej, natomiast należy osobom, które korzystają z tego transportu rowerowego, zapewnić miejsce, gdzie ten rower można na przykład bezpiecznie zostawić. Zapewnić miejsca, gdzie w razie awarii tego roweru można go naprawić samodzielnie, właśnie w mieście. I oczywiście wprowadzić kampanie informacyjne, zachęcając do tego, żeby na ten rower się przesiąść. To jest niezwykle istotne zagadnienie, właśnie kampania informacyjna do mieszkańców. Oni muszą wiedzieć, że dbają o wspólne środowisko i muszą mieć świadomość współtworzenia czy kreowania rzeczywistości, w której się obracają. Jeżeli dotrze do nich ta informacja, że mamy problem niskiej emisji w jakimś konkretnym mieście i chcemy go rozwiązać, to oni muszą wziąć w tym udział, zdecydować się być może na radykalne dla niektórych kroki, bo przecież auto osobowe zazwyczaj utożsamiane jest z wygodą. Natomiast kampania informacyjna musi dotrzeć z informacją, że komunikacja miejska też jest wygodna. Że rower jest nie tylko wygodny, ale że też jest zdrowy.
Warto przemyśleć, żeby pewne blokady, ograniczenia połączone były z nagrodami i zachętami, żeby jednak ta komunikacja i ta cała kampania społeczna była pozytywna, czyli budowanie park and ride, parkingów, zachęta środowiskowa, może zachęta nowego stylu życia.
Zgadza się. Poruszył Pan temat park and ride. W wielu miastach do niedawna zaniechany, jeżeli chodzi o realizację inwestycji. Natomiast te duże miasta, takie jak Warszawa czy Kraków, budują strefy park and ride. One są coraz częściej wykorzystywane. Posługując się przykładem Krakowa, wynika to z tego, że poszerzana jest strefa płatnego parkowania. To jest kolejne zagadnienie, nie tylko strefa płatnego parkowania, ale też park and ride, które wymaga uwagi, ponieważ musimy sobie zdać sprawę z jednej rzeczy. Wiele osób pracujących w miastach dojeżdża z okolic tych miast. No i tutaj w grę wchodzi przede wszystkim transport z samochodem osobowym, ponieważ nie zawsze istnieje komunikacja autobusowa czy kolejowa, która na to pozwala. Tutaj piłeczka jest po stronie władz miast, tak aby rozwijały infrastrukturę i współpracowały nie tylko w obrębie samego miasta, ale żeby współpracowały w obrębie gminy. Bo oczywiście wychodzimy od miasta, ale tak na dobrą sprawę powinniśmy myśleć w szerszym kontekście, czyli myśleć na początku o mieście, później o gminie, no a dalej o kraju, jak to zoptymalizować i jak zachęcić ludzi do tego, żeby przesiedli się na bardziej ekologiczne formy transportu.